W ruinach zamku Ogrodzieniec, gdy mgła opadła pewnego październikowego poranka tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, grupa archeologów natknęła się na grób dziecka. Szkielet był niewielki, delikatny, należał do chłopca w wieku około dziesięciu lat, ale to, co leżało obok szczątków, wywołało międzynarodową sensację. Miniaturowa zbroja, miecz wielkości odpowiedniej dla dziecka i hełm z wygrawerowanym herbem rodu, którego historia wolała zapomnieć. Czy to możliwe, że średniowieczna legenda o małym rycerzu, dziecku, które poprowadziło dorosłych wojowników do zwycięstwa, była prawdą? A może odkryliśmy coś znacznie mroczniejszego? Dowód na to, że w czternastowiecznej Polsce dzieci rzeczywiście walczyły i umierały na polach bitew. Pierwsza wzmianka o małym rycerzu pojawia się w kronice Janka z Czarnkowa z roku tysiąc trzysta siedemdziesiątego drugiego. Kronikarz opisuje niezwykłe wydarzenie podczas oblężenia zamku w Olsztynie koło Częstochowy. Wojska Władysława Opolczyka były zdemoralizowane po tygodniach bezowocnego szturmu. Wtedy, jak pisze Janko, pojawił się chłopiec nie starszy niż dwanaście wiosen, w lśniącej zbroi, na białym koniu i poprowadził atak, który przełamał mury. Kronikarz dodaje intrygujący szczegół. Chłopiec nie wypowiedział ani jednego słowa podczas całej bitwy. Kim był ten tajemniczy młody wojownik? Tradycja ludowa identyfikuje go jako Staszka z Ogrodzieńca, syna rycerza Piotra Szafrańca, który zginął w potyczce z Czechami. Według legendy chłopiec przysiągł zemstę za ojca i mimo sprzeciwu matki uciekł z domu, by przyłączyć się do wojsk księcia. Ale dokumenty z epoki milczą na temat takiego dziecka w szeregach armii. Co więcej, Piotr Szafraniec według rejestrów parafialnych zmarł dopiero w tysiąc trzysta osiemdziesiątym roku, osiem lat po rzekomym pojawieniu się małego rycerza. Może więc mały rycerz to postać całkowicie mityczna, wymyślona przez kronikarzy, by dodać dramatyzmu suchym opisom bitew? Tak twierdzili historycy przez wieki. Dopóki nie odkryto dokumentu, który zmienił wszystko. W archiwach watykańskich, wśród papierów dotyczących procesu kanonizacyjnego królowej Jadwigi, znaleziono list biskupa krakowskiego Jana Radlicy z tysiąc trzysta siedemdziesiątego trzeciego roku. Biskup pisze o dziwnym zdarzeniu, dziecku w zbroi, które pojawiło się w Krakowie, twierdzące, że ma misję od świętego Wojciecha. Dziecko to miało bliznę na policzku w kształcie krzyża i mówiło płynnie po łacinie, czego nie powinien umieć prosty chłop. Biskup Radlica był człowiekiem wykształconym, sceptycznym wobec rzekomych cudów.
Ale coś w tym dziecku go poruszyło. Opisuje, że chłopiec znał szczegóły bitew, których nie mógł widzieć. Cytował z pamięci fragmenty Biblii, których nie uczono prostego ludu. Co najdziwniejsze, potrafił władać mieczem z wprawą doświadczonego wojownika, choć jego ręce były tak małe, że ledwie mógł utrzymać broń. Skąd dziesięcioletnie dziecko miało takie umiejętności? Jedna z teorii, wysunięta przez profesor Marię Starnawską z Uniwersytetu Warszawskiego, mówi o tajnym programie szkoleniowym prowadzonym przez Zakon Krzyżacki. Krzyżacy, według tej hipotezy, porywali utalentowane dzieci z pogranicza i szkolili je na idealnych szpiegów i zabójców. Mały rycerz mógł być jednym z nich, który uciekł i przeszedł na polską stronę. Teoria wydaje się fantastyczna, ale w archiwach krzyżackich w Berlinie rzeczywiście znajdują się wzmianki o pueri militares, dzieciach żołnierzach szkolonych w tajnej komandorii gdzieś na Mazowszu. Dokumenty są fragmentaryczne, zaszyfrowane, ale wspominają o chłopcu oznaczonym numerem siedem, który zniknął w tysiąc trzysta siedemdziesiątym pierwszym roku, zabierając ze sobą cenną relikwię. Czym była ta relikwia? Tu wkraczamy w rejony, gdzie historia miesza się z legendą. Według podań ludowych mały rycerz nosił przy sobie kawałek Krzyża Świętego, który dawał mu nadludzką siłę i odwagę. Sceptycy powiedzą, że to bajki, ale w grobie w Ogrodzieńcu, obok szkieletu dziecka, znaleziono małą srebrną kapsułę. W środku był kawałek drewna datowany metodą węglową na pierwszy wiek naszej ery. Pochodzenie z Palestyny. Przypadek? Najbardziej dramatyczny epizod z życia małego rycerza miał miejsce podczas bitwy pod Rusinowem w październiku tysiąc trzysta siedemdziesiątego drugiego roku. Wojska polskie zostały otoczone przez przeważające siły czeskie. Klęska wydawała się nieunikniona. Wtedy, według relacji naocznych świadków, mały rycerz zdjął hełm, ukazując twarz dziecka, i zawołał po czesku coś, co sparaliżowało wrogów. Kronikarze nie są zgodni co do dokładnych słów, ale sens był jasny. Wzywał Czechów, by nie walczyli przeciwko dziecku, bo ściągnął na siebie gniew Boży. Czy naprawdę tak było? Jan z Melsztyna, rycerz walczący po stronie czeskiej, zostawił pamiętnik, w którym opisuje szok swoich towarzyszy na widok dziecka w pełnej zbroi.
Pisze, że wielu żołnierzy odmówiło walki, bojąc się, że to jakiś święty lub anioł w ludzkiej postaci. Bitwa zakończyła się polskim zwycięstwem, choć powinna być masakrą. Ale nie wszyscy wierzyli w świętość małego rycerza. Mikołaj z Radomia, duchowny i kronikarz, oskarżył go o czarnoksięstwo. Twierdził, że żadne normalne dziecko nie mogłoby nosić trzydziestokilogramowej zbroi i władać półtorametrowym mieczem. Sugerował, że chłopiec był opętany przez demona lub sam był demonem w ludzkiej postaci. Te oskarżenia były na tyle poważne, że biskup krakowski musiał oficjalnie zbadać sprawę. Przesłuchania prowadzone przez kościelną komisję rzucają fascynujące światło na postać małego rycerza. Świadkowie opisywali go jako dziecko niezwykłej urody, o jasnych włosach i błękitnych oczach, ale z dziwnie dorosłym spojrzeniem. Nigdy nie płakał, nawet gdy został ranny strzałą w ramię. Nie jadł mięsa, tylko chleb i wodę. Modlił się w językach, których nikt nie rozumiał. Niektórzy twierdzili, że to aramejski, język Chrystusa. Komisja ostatecznie oczyściła małego rycerza z zarzutów herezji, ale z zastrzeżeniem. W dokumencie czytamy, że chłopiec jest narzędziem Bożym, ale nie wolno mu przyjmować komunii ani uczestniczyć w mszy. Dziwne ograniczenie dla kogoś uznanego za świętego wojownika, jakby Kościół wiedział coś, czego nie chciał ujawnić. Koniec małego rycerza był równie tajemniczy jak jego pojawienie się. Po zwycięskiej bitwie pod Świecą w sierpniu tysiąc trzysta siedemdziesiątego trzeciego roku po prostu zniknął. Ostatni raz widziano go wchodzącego do lasu koło Ogrodzieńca. Szukano go tygodniami, ale bez skutku. Jedni mówili, że wrócił do nieba, skąd przyszedł. Inni, że krzyżacy go porwali lub zabili. Jeszcze inni twierdzili, że zobaczyli go lata później jako dorosłego mężczyznę, pustelnika żyjącego w Pieninach. Prawda może być prostsza i tragiczniejsza. W dokumentach szpitala przy klasztorze na Jasnej Górze znajduje się wzmianka o chłopcu przyjętym we wrześniu tysiąc trzysta siedemdziesiątego trzeciego roku. Chłopiec był w stanie krytycznym, miał objawy zatrucia rtęcią, częstego składnika średniowiecznych leków. Opis pasuje do małego rycerza, blizna na policzku, ślady po ranach bojowych. Chłopiec zmarł po trzech dniach, szepcząc słowo, które zakonnik zapisał jako pater, ojciec. Ale czy to był mały rycerz? Grób w Ogrodzieńcu sugeruje, że tak. Analiza D N A szkieletu wykazała rzadką mutację genetyczną, powodującą przyspieszone dojrzewanie mięśni i kości. To wyjaśniałoby nadludzką jak na dziecko siłę. Badania toksykologiczne potwierdziły wysokie stężenie rtęci w kościach.
Chłopiec był systematycznie truty, prawdopodobnie przez kogoś, kto chciał kontrolować jego nadprzyrodzone zdolności małymi dawkami rtęci, która w średniowieczu uchodziła za substancję magiczną. Kim więc naprawdę był mały rycerz? Dzieckiem wykorzystywanym przez dorosłych do ich politycznych gier, genetyczną anomalią, która przez przypadek trafiła w wir historii. A może rzeczywiście, jak wierzyli średniowieczni kronikarze, był wysłannikiem z innego świata, który przyszedł w najmroczniejszej godzinie, by ocalić swój lud? Profesor Andrzej Nowakowski z Polskiej Akademii Nauk, który kierował badaniami w Ogrodzieńcu, powiedział coś, co daje do myślenia. W grobie dziecka, obok miniaturowej zbroi, znaleziono gliniany ptaszek. Zabawkę. Prostą, ręcznie lepioną zabawkę, jaką mógłby zrobić każdy średniowieczny rodzic dla swojego dziecka. Może to właśnie ten mały szczegół mówi nam najwięcej. Że mały rycerz, kimkolwiek był, pozostał dzieckiem. Dzieckiem, które historia zmusiła do bycia wojownikiem, ale które wciąż tęskniło za zwyczajnym dzieciństwem. Współczesna analiza legend o małym rycerzu pokazuje, jak łatwo tworzymy mity z tragedii. Gloryfikujemy dziecko wojownika, nie zastanawiając się nad koszmarem, jakim musiało być jego krótkie życie. Dziesiątek lat, trzydziestokilogramowa zbroja, krew na rękach, które powinny bawić się drewnianym mieczem, nie zabijać prawdziwym. To nie jest historia bohaterstwa. To historia o tym, jak wojna pożera niewinność. Grób w Ogrodzieńcu został po badaniach zabezpieczony i ponownie zasypany. Może tak powinno zostać. Niektóre tajemnice lepiej pozostawić nierozwiązane, niektóre legendy nienaruszone, bo czasem prawda jest zbyt bolesna, by ją poznać. A czasem mit mówi nam więcej o nas samych niż najbardziej szczegółowa analiza historyczna. Jeśli ta historia poruszyła was tak jak mnie, jeśli zastanawiacie się, ile jeszcze tajemnic kryje nasza przeszłość, zostawcie kciuka w górę i subskrybujcie kanał. Napiszcie w komentarzach, co myślicie o małym rycerzu, święty, szaleniec czy ofiara. Bo historia to nie tylko daty i fakty, to przede wszystkim ludzkie losy, często tragiczne, zawsze fascynujące, czasem niemożliwe do końca do zrozumienia.